Cześć. Cześć moi koledzy. O Jezu, sorry za lagi. Poczekajcie chwilę. Cześć moi koledzy. Cześć. Jak tam u was? Bo u mnie dobrze. No to ze mną jest Wojtek.
Dzień dobry.
No i tak. O Jezu, sorry za te lagi. Poczekajcie, tylko coś zmienię. Muszę tu włączyć te rzeczy tutaj w tle. O, o to, o to. To sobie zostawmy. I no i zostawiłem honorowego y, subika dziesięć, level dziesięć dla mojego kolegi. No to zostawię tego honorowego subika level dziesięć. Wojtek. Tu zostawisz go. Halo, czy jest pan z nami?
Jestem, jestem.
To zostawisz tego suba numer dziesięć.
Tylko nie mam... Tylko posłuchaj, bo ja tu nie widzę tego, tego live'a, nie, nie ma go na YouTubie. Ja sobie to cały czas odświeżam. Cofam i po prostu tego nie ma. Czekaj, yy, na żywo. Jeszcze sobie ustawię filtry. Żeby...
Ogarnij szum w tle.
Yy, nie wiem, może to... Bo ja działam na tych, nie działam na Wi-Fi, tylko na czymś innym i po prostu może tak przycinać. Jest mniejszy przesył danych.
Ale nie, bo masz szum w tle. Nie rozumiesz, że masz szum.
To jest szum komputera.
No, masz szum.
Sobie mniej szum komputera.
O dobra, już lepiej. No to zostawisz tego suba?
O, je, jest już, jest już. Już, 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 już.
I oglądaj, jak zostawisz suba, to oglądaj cały czas. Zostawiłeś suba?
Tak, mogę ci nawet pokazać. No.
Tak, zostawiłeś, wierzę ci. Tak, pokazał. Widzisz?
Um, mam problem z przesyłem. Tego, tego, tyle ci powiem.
Ale twój, twój nick został na live.
Nie, widzę na... Widzę, widzę na... O, jest, jest, jest.
Widzę, po prostu mam problem z Wi-Fi. Ale mi się pokazało. Już. Mhm. To co? Idziemy na serwer, tak?
No to jesteśmy na Skywarsach, gramy.
Na Skywarsach mówisz?
Tak.
Na Skywarsach. Mam Skywarsy. Już sobie idę.
Chodź na serwer, serwer Skywarsów, tam na serwer Skywarsów trzydzieści dwa, albo nie, sorry, dwadzieścia siedem.
Yy, siły.
On jest lewy dolny róg, taki drugi od lewej strony na samym dole.
Yy, chwila. Yy, czyli co? Na który serwer? Bo jestem w tych Skywarsach i co? Teraz.
No, Skywars, chodź do tych, tam gdzie są te Skywarsy, te, te tabliczki.
Teraz jestem w... No jest. A, czyli nagraj.
Gdzie tu jest? No, chodź do, idź na tabliczki, dotknij tabliczki, ale nie łapką już.
Tak jestem. Yy. Czyli jestem tutaj przy graj i którą tablicę mam dotknąć?
Ale, ej, nie, ale stań na te, te największe pole tabliczek. Nie te boczne.
Te, nie te graj, tylko które? Ja tu mam taką wielką tablicę z tabliczkami. Ale, ale masło maślane wyszło. No i teraz tak. Mam tu wielką przy graj, jest na dole i teraz mam wybrać.
Chodź do villagera.
No co?
Do villagera.
Do villagera. Villagera. Który mam? Do, do, bo tutaj są, jest dwóch villagerów, to do którego?
Do tego po lewej.
Tego po lewej. Jestem przy tym po lewej. Właśnie w niego weszł, wszedłem. Jestem na jego miejscu. Jestem na jego biurku.
Tak, ja też.
Jestem na jego biurku. Jestem na jego biurku. Jestem... No, już teraz, bo ja nie wiem, czemu ukryłem tych graczy w lobby. Ale nadal się nie mogę zauważyć. Jestem w graj. Jestem na tych... Y...
To chodź na te duże tabliczki i widzisz takie S W trzydzieści sześć?
S W trzydzieści sześć. trzydzieści trzy, trzydzieści, trzydzieści siedem. Ja tu nie widzę. trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć.
No na nie wejdź.
Wszedłem.
No jesteś.
No i fajnie. Sklep Skywarsowy. Chcę coś kupić.
Może sobie...
To jest... O, widzę ciebie, jestem, jestem obok ciebie. Jestem obok ciebie. Seriously. Sobie zobacz, jestem obok ciebie.
Wiem. Wiem.
To co, sojusz?
No tak.
Nie, dobra, jedziemy z tym koksem.
Za siedemnaście sekund startuje rozgrywka.
Kto ma ci... Poczekaj, nie, ja, ja muszę skować tego gościa na czacie, co napisał, co kto ma cheaty. Ty.
Będę musiał chyba zmienić ustawienia, bo trochę laguje. Uuu, diaks mieczyk. U, będziecie wyjaśnieni, koledzy.
O, ale mam tu fajne rzeczy, mam lawę, mam trochę zbrojki, mam trochę jedzenka, mam sadzonkę, mam sadzonkę. Sadzonkę, o to mi chodziło. Jakby ktoś nie zrozumiał.
O, dwa diaks, to nie, to tak. To tak, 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 tak. O, dobra.
Ale mam fajne rzeczy. Mam dwa diamentowe miecze.
Ja jeden, no to to. No to ja idę do mojego kolegi tutaj, tu.
No nie. To się nie...
Wyjaśnić mu. O, coś tu widzę. Nie, i nie żyje. Fail.
Ja sobie... A ja muszę zbudować jakiś mur. Żeby, bo we mnie już strzelają do mnie.
Czekajcie, to live zaraz będzie kolejny, tylko zmienię trochę ustawienia yy, graficzne. Na chwilę zatrzymam live'a, tylko muszę zmienić ustawienia, bo za bardzo laguje, muszę dostosować bardziej ustawienia do mojego komputera. Dobra, to dzięki, zaraz będzie kolejny. Zaraz będzie. Zaraz się widzimy. Hej, stream. Czy nie? Jest stream. Sorry, już jesteśmy. Yy, wpisz li...
Tam jest...
Lawę wpisz, li wpisz.
No wiem, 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 wiem. Wiem, I know, I, I know that, I, I know that, I know that, man. Siu!
Teraz są chyba jakieś mniejsze lagi, albo ja mam coś z internetem. Ale wiem.
Jeszcze może teraz pójdzie... Ja może sprawdźmy Slendermana. Tą minigierkę.
Nie, nie w to gra.
A, a czemu?
Nie, w to nie. Czekajcie.
To idź na Skywars S W czterdzieści.
Poczekaj chwilę. Poczekaj za dwóch chwilę.
Okidoki. Money. Shut up and take my money. Shut up. Just like Simpsons.
Uhu. Utyk voltage. Co tam jeszcze robisz? Uhu. Co tam ustawiasz, pan?
Poczekaj chwilę, to zło.
Tam jest live? Jest live?
Jest. Mam tryb, poczekaj.
A co ty tam robisz?
Nieważne, co ja robię, może nie musisz wszystkiego wiedzieć.
A ty oglądasz tego live'a?
Eee, w tym momencie nie.
Bo, bo mi jest pokazane, że teraz oglądają dwie osoby. Ja jestem jedną oglądającą.
Ja się tak oglądam, oglądam. To. Tak, no to... Mm. To poczekajcie. Muszę tak zrobić, wyloguj się.
Kurczę, szkoda, że samego siebie nie mogę zgłosić. O kurczę, o kurczaczki z, o kurczaczki z K F C. Padłem i nie mogę się wydostać. O, dostałem. Dobra, to tam porę, ja sobie coś pogram w internecie.
Nie graj coś w internecie, gdy mamy live'a.
No to, to tego nikt nie widzi przecież.
I dzięki za sub... za subika, dziękuję, jedenasty subik.
O, ktoś ci dał suba, fajnie. Kto tam ogląda?
Chodź na S W czterdzieści cztery.
S W czterdzieści cztery. Zrozumiałem, kapitanie. Czy coś. Gdzie to jest pięćdziesiąt siedem?
A ty też masz taki rozmazany ekran, gdy oglądasz?
Ja też mam laga na ekranie i pikselozę.
Ale na, na live'ie.
Na live'ie? Nie. No to mi się strasznie zacina.
A, ale live ci się zacina?
Się frame. No strasznie.
No, wiem. Musiałbym poszperać w tych ustawieniach.
Nie, nie, tam. To...
To wiesz, to chyba nie będzie nic z tego live'a.
Już trochę, nie, nie, już trochę płynniej chodzi, już płynniej, już płynnie chodzi. Już płynniej teraz chodzi, już mówię, teraz już lepiej.
Gdzie tu jest druga skrzynka? O Jezu!
O, już jesteśmy.
Ojeju!
Eee, Co, z, z dobrem czy...
Wpadłem do lawy.
Dobrze czy źle?
Dobra, ja zginąłem, no to kończę tego live'a, bo to nie ma sensu.
To, ale sobie pograjmy. Ale sobie pograjmy, co?
No dobra, to cześć.